Z kodzikiem REBAJLO na G2A dostajesz 3% cashbacku. Polecam, pozdrawiam. Słuchajcie, mam newsa. Mam newsa i to takiego, że normalnie po prostu tuż po premierze zwiastuna do Netflixowego Wiedźmina, dosłownie na chwileczkę, na mniej niż godzinę, nawet na kilka minut, ktoś chyba od Netflixa skrzanił sprawę, ponieważ na szwedzkiej wersji tejże strony pojawiło się co? A pojawiły się tytuły kilku pierwszych odcinków serialu. Oczywiście bardzo szybko zniknęło to ze strony, jednak na szczęście fani byli na tyle szybcy, by zrobić screenshoty i właśnie te tytuły zarejestrować. Po tych tytułach dokładnie będzie widać, które z opowiadań Sapkowskiego pojawią się właśnie w serialu, także no słuchajcie, lecimy, patrzymy. Pierwszy epizod nosi tytuł The Lesser Evil, czyli Mniejsze Zło. Drugi to Wiedźmin, trzeci Kwestia ceny, także tytuł opowiadania. Czwarty Ostatnie życzenie, zaś piąty to będzie... Ojej. No dobra, słuchajcie, to był troll. <laughs> Ale trzeba przyznać, że udany, tak? Internauci zawsze mnie zachwycają w kwestii swoich trolli. Jednakże niech żywi nie tracą nadziei, że tak posłużę się klasykiem. To, że nie mamy jeszcze tytułów odcinków, to nie zmienia faktu, że już w tym momencie doskonale wiemy, które z opowiadań na pewno pojawią się w serialu. Widać to oczywiście po zwiastunie. Pozwoliłem sobie uporządkować sceny ze zwiastuna. Uporządkowałem je właśnie pod kątem sekwencji, pod kątem jednolitych kolorystycznie, klimatycznie scen. No i jak na dłoni widać było dokładnie kubek w kubek wyciągnięte niektóre sceny prosto z kart książki. Jak słusznie zwróciliście mi uwagę w zeszłym filmie, to właśnie dwa zbiory opowiadań, czyli Miecz Przeznaczenia oraz Ostatnie Życzenie, to właśnie na ich podstawie w 99% będzie opierać się pierwszy sezon serialu i tym lepiej widać to właśnie teraz i właśnie to przedstawię wam w tym filmie. Także cóż, zapnijcie pasy i lecimy. Pierwsze opowiadanie, które na pewno pojawi się w serialu, to opowiadanie o tytule Wiedźmin. Jest to istotna rzecz, ponieważ było to pierwsze opowiadanie z Wiedźminem w ogóle. Opowiadanie dotyczy bardzo znanej historii, w której to Geralt wybrał się, by walczyć ze strzygą. Przyjął on zlecenie, wedle którego musiał zniwelować zagrożenie ze strony tejże strzygi. Mógł to zrobić na dwa sposoby, albo ją zabijając, albo odwracając klątwę, ponieważ strzyga była córką króla Temerii Foltesta, którą dotknęła właśnie paskudna klątwa.
Geralt udał się więc do opuszczonego zamku, tam odczekał do wieczora, no i właśnie, musiał spędzić się w zamku całą noc w wątpliwie przyjemnym towarzystwie swojej nowej strzygowatej koleżanki. Dopiero po tym właśnie klątwa mogła być zdjęta. Ci z was, którzy pamiętają, to pewnie wiedzą, że dokładnie to opowiadanie, dokładnie ta historia została pokazana w intrze do pierwszej gry Wiedźmina. Tak swoją drogą to intro robił Tomek Bagiński z ekipą i do dzisiaj naprawdę, mimo wielu lat na karku, trzyma ono poziom, także polecam, obejrzyjcie sobie, link zostawię wam w opisie. Zaś porównując sobie sceny z tego właśnie intra ze scenami, które mieliśmy na zwiastunie, widzimy kubek w kubek te same sekwencje, które oczywiście są po prostu wyjęte wprost z opowiadania. Widzimy więc Geralta, który wpierw przybywa do zamczyska za dnia, a następnie odczekuje do wieczora. Tutaj widzimy dokładnie, że znajduje się w tym samym pomieszczeniu, z tym charakterystycznym kredensikiem, z tym charakterystycznym oknem. Strzyga oczywiście wyrusza, żeby przywitać swojego nowego gościa, zaś Geraltowi bardzo zależy na tym, by jej nie zabijać. Jak widzimy, nie używa on więc miecza, na zwiastunie używa on pochodni, wali ją pochodnią po łbie i dobrze. W książce zaś wpierw używał także po prostu pięści, miał bowiem rękawice powleczone srebrnymi ćwiekami. Następnie w grę wchodzi łańcuch i jest to chyba jedyny moment w książkowej sadze, w której Geralt używa właśnie swojego srebrnego łańcucha. Używa go po prostu, żeby tą strzygę troszkę spętać, aby leżała ona spokojnie i dała mu <laughs> pracować. Oczywiście kończy się to trochę inaczej, jednak łańcuch jest tutaj doskonale widoczny, więc to z pewnością jest właśnie ta scena. Co więcej, bardzo możliwe, że ta historia będzie otwierać cały serial. Myślę, że jest to idealny początek. Z tego samego założenia wyszły także zresztą chłopaki z CD projekt Red, by swoją pierwszą grę z Wiedźminem wypromować właśnie intrem bazującym na tym opowiadaniu. Przechodzimy dalej. Następnym opowiadaniem, które moim zdaniem z pewnością pojawi się w serialu, jest Mniejsze zło. Jest to historia, przez którą Geralt nabawił się dosyć niesławnego przydomka rzeźnika z Blaviken. Opowiadanie zaczyna się od walki Geralta z Kikimorą, czyli takim stworem przypominającym trochę wielkiego kraba, wielkiego pająka. Walka odbywa się na bagnach, no i dokładnie tą scenę widzimy pod koniec zwiastuna Netflixa. Następnie Geralt trafia do Blaviken, niewielkiego miasteczka, aby tam rozmówić się z burmistrzem o swojej nagrodzie za ubicie Kikimory oraz aby spotkać się ze swoim znajomym, czarodziejem Stegoborem. Jak się okazuje, czarodzieja ściga niejaka Renfri, zwana także Dzierzbą. No i Geralt, no cóż, koniec końców miesza się w całą sprawę i wszystko kończy się jak najbardziej ludzką jatką na ulicach Blaviken. Widzimy dokładnie te sceny, widzimy Geralta przechodzącego właśnie przez Blaviken oraz jego walkę z podkomendnymi Renfri. Kolejnym potwierdzeniem, że właśnie to opowiadanie się pojawi, jest także obsada. Obsada, w której widzimy, że znajduje się właśnie także Dzierzba. Kolejne opowiadanie jest o tyle istotne, że będzie to pierwsze spotkanie Geralta oraz Yennefer. Na zwiastunie widzimy parę scen, na niektórych Yennefer już w swojej w pełni czarodziejskiej postaci jest dosyć zła, nie wygląda na zbyt zadowoloną, a następnie jest scena, w której drze się ona na Geralta. Następnie ten zwiastun jest dosyć sprytnie zmontowany, bo widzimy scenę, jak Geralt wykonuje jakiś tam znak swój, znak mocy, a następnie jest czarodziejka rzucająca zaklęcie. Tylko że ta czarodziejka to już nie jest Yennefer, tylko to jest ta jej mentorka, tak, Tissaia. Więc to jest zupełnie inna już scena. Aczkolwiek sama ta sekwencja tej Yennefer w tym deszczu, która tam się coś tam drze, to wskazuje właśnie na walkę z opowiadania Ostatnie życzenie. Następna jest bardzo istotna historia. Rozgrywa się w opowiadaniu Kwestia ceny. Tamże Geralt zostaje zatrudniony przez królową Cintry, Calanthe, jako swego rodzaju ochroniarz. Na zamku odbywa się uczta, na którą zlatują się wszyscy adoratorzy córki Calanthe, czyli Pavetty, czyli przyszłej matki Ciri. W trakcie imprezy dochodzi do burdy, dochodzi do wielu sprzeczek. Widzimy na zwiastunie właśnie jak dochodzi do rękoczynów i Geralt sam musi się w to wmieszać oraz do pokazu magicznych zdolności Pavetty, która no nie jest takim zwykłym dzieckiem, a zwłaszcza jej dziecko, Ciri, nie będzie też taka zwykła. Na uczcie obecny jest także niejaki Jeż z Erlenwaldu, zwany także Dunym, zwany także jego wysokością, ale to już nie będę spoilerował, jak ktoś sobie nie czytał. Cała historia jest o tyle istotna, że to właśnie w jego następstwach losy Geralta oraz Ciri zostały ze sobą nierozerwalnie połączone, więc z pewnością właśnie to zobaczymy. Przechodzimy do sceny z driadami. Tak, to jest ta scena w lesie, gdzie widzimy tą panią Afroamerykankę. Ona i jej koleżanki to są niemalże jestem pewien, że są to driady. W adaptacji Netflixa, jak widać, no jest jak jest. Tak czy inaczej, w tejże historii rozgrywającej się w opowiadaniu Miecz Przeznaczenia, Geralt wyrusza na misję do Brokilonu, do Królestwa Driad. Tam ma pertraktować z ich królową. Po drodze natrafia na inną wyprawę, której członkiem była właśnie młoda Ciri. W książce jeszcze gówniara, jeszcze dziecko.
Tutaj nie wiem, czy będzie to utrzymane, chyba po prostu Ciri od początku będzie już taką młodą księżniczką, no zobaczymy. Tak czy inaczej Geraltowi udaje się ją wyratować z opresji, a następnie odstawić do Cintry w ręce jej babki Calanthe. Bardzo niedługo po tych wydarzeniach ma miejsce inwazja Nilfgaardu na Cintrę. Mniej inwazja, a bardziej masakra. Rzeź Cintry, tak nazywa się to zdarzenie. Podczas najazdu armia Cintry została rozgromiona, zginął ich król, zaś królowa, czyli Calanthe, wpierw walczyła dzielnie na polu boju, za co później zyskała sobie przydomek lwicy z Cintry i co dokładnie widzimy właśnie na zwiastunie? Tą bitwę między Cintrą a Nilfgaardem, ale jak wiemy, Cintra musiała paść, zaś Calanthe, śmiertelnie ranna w książce, rzuciła się z murów miasta. Tak zakończył się jej los. W zwiastunie widzimy jeszcze inną scenę, podczas której Calanthe odprawia Ciri. Każe jej uciekać, każe jej odnaleźć Geralta. Tego w książce nie było, bowiem w książce o całym zdarzeniu dowiadujemy się właściwie z opowieści. Nie jest to częścią narracji. Tak czy inaczej, po tych wydarzeniach ma miejsce fabuła opowiadania Coś więcej. To opowiadanie dotyczy czegoś zupełnie innego, niemniej pod koniec tego właśnie Geraltowi udaje się odnaleźć Ciri. Udaje mu się odnaleźć, ukrywała się ona gdzieś w jednej z chłopskich rodzin, no i tak do siebie trafiają, tak do siebie wracają i przynajmniej na jakiś czas są znowu razem. Myślę, że tak może też się skończyć cały pierwszy sezon, tak naprawdę. Choć niewykluczone, że jeszcze troszkę fabuła serialu zahaczy o następny tom, czyli o Krew Elfów, a więc już o pierwszy tom tej takiej ciągłej historii, sagi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście na zwiastunie widzieliśmy dużo więcej scen niż to, co tutaj wypunktowałem. Było choćby bardzo dużo scen z Yennefer, jeszcze za młodu, kiedy była ona jeszcze niezbyt urodziwa, kiedy jeszcze pobierała nauki w szkole magii. I wszystko będzie ok, jeśli te sceny okażą się takimi wspominkami z przeszłości, jeżeli to będą takie flashbacki, ponieważ w momencie, kiedy Geralt spotkał Yennefer, Yennefer miała już około setki. Ona była już dosyć, dosyć sędziwą kobietą, że tak powiem. To nie była nowicjuszka, która ledwie co skończyła szkołę, także mam nadzieję, że właśnie jakoś to będzie w ten sposób pokazane. Mam nadzieję, że nie zrobią tego tak, że w tym samym czasie, kiedy na przykład Geralt będzie brać udział w uczcie, tam w Cintrze, to Yennefer dopiero będzie się szkolić na czarodziejkę, bo to jakoś do mnie nie będzie wtedy przemawiać. Zobaczymy, jak to rozwiążą. Tak czy inaczej, wątek ten jest dodany. To było jedynie wspomniane w książkach, więc tutaj scenarzyści będą musieli się popisać inwencją własną. Także tyle z rzeczy, które udało mi się wypatrzyć, z rzeczy, które są jakby żywcem wzięte z opowiadań Sapkowskiego i które zobaczymy właśnie w serialu. Jeżeli coś pominąłem, jeżeli coś innego zauważyliście, oczywiście piszcie w komentarzach. Komentarze należą do Was, są dla mnie zawsze bardzo przydatne. Jeżeli się rzecz jasna film podobał, no to wtedy pokażcie, że się podobał. Dajcie tą łapkę w górę, to chyba logiczne, a jeżeli nie chcecie przegapić przyszłych filmów, to subskrypcja bardzo, bardzo mile widziana. Tyle ode mnie, dzięki wielkie. Mówił do Was Drwal Rębajło. Do zobaczenia.